Kolejny odcinek, dzisiaj gramy w Bedwarsy
Walił się siedem stopni na W C E E pochmurno S.
z moim kolegą tutaj, tym kolesiem. Widzicie go? My stoimy, idziemy jak słupy iks de. Dopiero teraz. Czekaj. Lag. Widzę, nie pytajcie, dlaczego był lag. O, właśnie dlatego. Wytłumaczenie. Kids, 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 kids.
No
O tego chciałbym być. O właśnie. Bum tarararara. Zapraszamy mojego kolegę. I co tam? Wjeżdżam ci na chatę, patrzę, że znowu mało ratę, słyszę pyk. Gdy wygramy dzisiaj, by, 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 boksa. Ostatnio dużo odcinków było właśnie z tej gry. Dlaczego zacząłem nagrywać Robloxa? Dobre pytanie. Bo sam nie wiem, dlaczego zacząłem. Przechodzimy parkura. No i nie przeszedłem. Widzę, powiem wam tak. Ci znajomi w Stumble Guysach, odcinek już padł. Yy, dla mnie są mega dziwne ten, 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 ten. Patrz, patrz. Kupię! O P, O P, fryta wróciła. Fryta, fryta. Bo się zbagowało i nie mogę mieć. A po co ci ten anioł? I fryta i my! Ja i ty! Z najlepszych!
o jest.
Oni...
Kuba, ja olewam ten środek, ja będę żył z Lucky Bloku.
Ja też. Ja też tak, ja też kiedyś tak grałem i wygrałem trzy razy. Możemy to wygrać, będziemy żyć z naszego oto pomieszczenia. Idę po Lucky Blocka.
Idź, idź, idź. Ja lecę na budować lepiej łóżko, bo ty nie umiesz.
Chłopka! Chłopę! Chłopę, patrz, mam rybę.
Nie. Nie. Ta też ryba. O ty kurde, skubańcu. Inni będą nas atakowali w netherite'owych setach, ale to nieważne.
Ja, ja nie... O kurde!
A ty frajer.
Szybko ryba do Enderchesta! A nie, dobra. Myślałem, że to za...
A czy ty możesz się bujnąć, frajer? sto mi pięć H P.
<laughs>
Ty gówno zasrany.
Pająk zacznie się do nas za chwilę budować. Morda.
O, siema!
Siema, myśleliśmy, że to sami będzie.
U.
Ej, to jest takie... W ogóle jakbyśmy byli, na, w ogóle jakbyśmy zobaczyli pierwszego w swoim życiu człowieka. Ej, mam laga.
Nie, kurde tego.
Albo...
Jakbyśmy mieli y, serwer udostępniony na Minecraft, kurde, no one block. Typ by do nas się dołączył. Była taka reakcja.
Chłopie, ja też mam skiny, przez to, że mam takiego jakby niewidzialnego skina. Mam za dwadzieścia żelaza młotek.
Ha! A!
Beton.
Pojęło cię.
Można kamień!
Nie masz młotka. Skąd masz ku- młotek?
No bo mam takiego skina, który jakby się nie pokazuje, który mi daje młotek i do tego mam taką kulę za dwadzieścia żelaza.
Właśnie ją kupiłem i nie mam. Poczekaj, idę raz drugi kupić.
Ja to się dałem drugi raz, ja to się idę kupić cyk.
Ona jest za osiemdziesiąt?
Co? Co mi to daje? Co mi to daje? O, siema!
Ja gówno wiem.
Mordo! Ale mordeczki przybywają.
Ja się do nich melduję, nie mogę się zameldować. Kuba, pa.
Patrz, mam trybę, bombkę. O co chodzi z tą kulą?
Nie. I gówno jest.
Ja na nie zbieram. Patrz!
Nie, nie.
Chłopie, atakują nas. Oni nie mają z nami szans.
Ja, ja zaraz nie wsadził kij w dupę.
No chodźcie, mordy. Wy nie macie ze mną szans. Jakie mam rybkę.
O kurde, ja mam laserowy mieczyk.
Ale ja mam rybkę. Ja chłopie z rybą w ręku. Idę do jakichś gości, chcę iść.
E, dobra, dobra, dobra.
Rurururu. Je, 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 je. Patrz, jak ten, ten koleś odważnie.
O
<laughs>
No na dwa H P. Dwa hity, no. O, kurde, rozwalił mnie.
Nadal mam ten młotek, chłopie. Mimo że zginąłem. Czy tam kogoś... Ten dostał generator! Ale przekopane. Jest jedna jedy... Dobra. Jeśli ten Lucky Block będzie nieopłacalny, to się zamorduję. Lecę tam na samą, na samo, na sam, do samej góry, tam na górę. Tam o. Wiesz co to. Wiesz co to. Wiesz.
Wiesz mi wokół, że z tobą kur... Kurde no, co za lamusy. Atakują naszą bazę, bo im się zachciało, kurde. Pewnie. Chodź tu.
Nie, nie ma jakby co w bazie, bo robię ważniejsze sprawy.
Weź, kurde, czy co?
Po co? Mordeczko, po co?
A w gówno, bo typ nas atakuje, wiesz?
Aha, no to się mówi mordu wcześniej. O właśnie.
Ale dobra, ja go wystraszyłem. Swoim wzrokiem patrzyłem na niego z daleka.
Mam generator! Dwa tysiące. Mam generator, mogę...
Artem Membetyk!
Chłopie, mam generator, mogę wracać?
No, leć, leć, leć tam.
Hup!
Dop, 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 jest, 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 jest.
Mordy nas gonią!
Gdzieś na szczycie góry. Rozwalię ich, zepchnę je tak.
Chłopie, typ mnie zabudowywuje.
Nakryję. I tutaj typ, kurde. Co wyżej się odwalili. Dwa pacany.
To tamten koleś!
Ej, ktoś mi pomoże? Kurde, ja mam budulca. Przykład. Tu kop, tu kop, tu kop, tu.
Kurde, spadłem.
Gdzie postawić generator?
Chodź za mną.
Na górze?
Zbudujemy wyspę z Patrykiem. Znaczy ja zbuduję, ale ty będziesz się lenił.
No nie mów tak.
Mam trzydzieści cztery tego. Idziemy. Zbuduję ci special wyspę. Czekaj, kurde, bo nie mogę budować. Czekaj i trzeba ją oznaczyć, ja ją oznaczę. Ty się tam broń, a ja się, a ja ją oznaczę.
Mogę ją postawić?
No, możesz postawić, możesz postawić. Takie trzy posągi wystarczą.
Ja tam jakby co zaklepuję tam to ten pierwsze.
Nie, ja sobie biorę. O, wziąłem.
No dobra.
O, tutaj większy się zbudował, ale go... No i kurde, truciznę dostałem. Wszystko w dupę, kurde. Najlepiej pluć. Pa, opie. Ono lewy nasz grawitor. <laughs> Nic nie miałem, nic. A do typa to powędrowało. Kiwix, dwa, dwa.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Taki mam ekskluzywny mieczor.
Gdzie?
Legendary. Uuu, teraz mogę się tak...
Chłopie, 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 powiem ci tak. Chłopie, ja już mam, ja już mam diamentowy set.
O. Co ty gadasz? Ja teraz zbieram sobie na niego, nie?
Potrzebuję, chłopie, tak malutko na diamentowy secik. Mogę ja teraz, błagam, tylko raz. Oddam ci je jeden.
Idę sobie po Lucky Blocka.
Dzięki bardzo, jesteś super.
Dlaczego prawie nam rozdupili łóżko?
Coś ty powiedział? Nie. Dobra, chłopie.
Prawie nam rozdupili łóżko. No typ do nas, typu nas, typu nas, Kuba! No ty debilu!
Poleciał. Łatwo z nim.
I teraz oddawaj moje emsy. Znaczy no, emsy mi oddawaj. Oj kurde, mi wielkie emsy.
Dobra, masz cztery.
Biedny jak dupa. Kurde, Kuba, kolejni! Dwóch, dwóch ich Kuba! Czekaj, bo jeden ma trutkę, chciał cię otruć. Jeden chciał cię tylko otruć.
Dobra, chłopie. Masz, masz, masz cztery i nie marudź.
Gdzie?
Możesz sobie już iść na górę po więcej. Oni nic nie wiedzą, to jest najlepsze, że oni nic nie wiedzą o tym generatorze. To jest smutne.
No i dobrze.
To jest smutne, mordo.
No właśnie, że nie. O!
Chłopie, my za chwilę będziemy mieli szmaragdowe zbroje, a oni w skórzanych będą łazić.
<laughs> Cholerki, co nazwy skórzane zbroj, słuchaj.
No to jest smutne, mordo.
Ja nie wiem.
Ej, ja, to jest naprawdę smutne, ja mówię na serio. To, ja się popłaczę za chwilę, to jest naprawdę takie, to jest takie złe.
<laughs> Pięknie, jak on ma wyrzutnię jakąś.
No, T N T. I rzuca na czerwonych.
To fajnie. No, bardziej nam tam zieloni przeszkadzają. Trzeba zrobić kiedyś nalot.
Kiedyś.
No zaraz robimy nalot na człowieku.
Mordo!
Zbieramy na T N T.
Chłopie, weź te zbieraj, kurde bele, a szmaragdowe zbroje idzie, robimy nalot.
O kurde, mam dwa jabłka, chodź po apple.
Nie chcę.
Masz apple.
Nie idę po szmaragdy.
Idź tam, idź tam po to. Idź, zostaw, oddaj to, oddaj to.
Dobra. Nie marudź.
Kuba. Ja rozumiem, że jestem biedny jak dupa, ale tego proszę nie rób. O, duszki masz.
No, jabłuszka. A też duszki, bo ja nie wiem, co się z nimi robi. Masz.
Daj, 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 daj.
Nie da się wyrzucić w mordę.
E, postaw je na łóżko. Tak jakbyś chciał bić. Ale przytrzymaj. Musisz mieć te krople w ręku i przytrzymaj tak. I postaw je. Mam już dyszkę, stary. O, nasz też już w diamentowym secie, Kuba. Ty kurde płakałeś, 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 a on już w diamentowym leci.
O kurde, stary. Czego mi nikt o tym nie powiedział?
O czym?
To jest naładowana na fulla.
Gdzie na fula, mordo?
Pupa. Kurde, e, dobra, nie jest naładowana.
Jest do zera, chłop.
Wcale, e, ja to... To, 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 ja to biorę.
Patrz.
Żeby mi tam nalot na T N T.
Bo ty to rzuciłeś na diamenty, nie na, na, na nich.
O kurde. Dobra, cicho. O, wielki Lucky Block zaklepuje.
Dobra, chłopie, niepotrzebne mi takie gówno.
Mi akurat jest potrzebne, bo jestem biedny jak dupa na razie. Nie ma co się przejmować. Teraz jestem bogaty.
Up.
Money, money. Guys.
Po co my chodzimy w ogóle na środek X D?
Jedynie co z tego dobrego dostałem, to ten młotek gumowy. Ale widzisz, ja dałem kamuflaż tutaj. Te piękne trzy posągi.
Co? Za chwilę. Mama, ale...
Co, już musisz kończyć?
Mama, dziesięć minut. Bo naprawdę nam fajnie runda idzie. Przestań.
Ja biorę T N T. I ładuję sobie do armaty. Naprawdę nie ma żadnej. Kurde, że się zakamuflował.
Hmm, na pewno nic tam nie ma. No to, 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 to jest pewne.
Kamuflaż był lepszy. I estetyczny.
Wynynanaj, wynynanajcie, wynynanajcie. Bo ten typ w ogóle pisze coś na czacie. No i dobrze. Jak chcesz laserowy miecz,
No!
to chodź szybko na środek.
Czekaj, tylko Ems po drodze zbiorę.
Chłopie, za chwilę typ go jakiś weźmie. Tutaj jest, widzisz?
Lecimy na nich.
Lecimy.
Ten typ w ogóle bułką chce nas bić.
O ty kurde, zamordowałeś go, o ty baranie, kurde. Chodź tu, tepaku. Pusty. Dobra, zginął.
U nas jakiś koleś... Z... Ej, u nas jakiś koleś odkrył, że, że tutaj są ten... Szmaragdy.
Co? No nie, no chyba sobie żartujesz.
No naprawdę.
Nie żartuj.
No naprawdę.
No, zdychamy. Chyba się pobawi szmaragdami. Znaczy, znaczy w sumie szmaragdy są nie do bawienia. <laughs> Co ja powiedziałem?
No super.
Szmaragdy. Ej, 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 bo mnie typ atakuje!
Typy u nas.
Typ mnie zaatakował! Ale ja, ale ja go zabiję też. I wszystko gdzieś. Wszystko wywalone człowieku do kosza.
Opa, ja mam już szmaragdowy miecz, nie wiem jak ty.
Ja dopiero zaczynam. Teraz.
W ogóle jak to koleś obudował iks de.
Kurde, bo jestem biedny jak dupa. Możesz mi pożyczyć cztery emsy?
Nie mogę, bo mam teraz szmaragdowy mieczyk. Uwaga. Nie ma co oszczędzać. Ej, ten typ, ej, ten typ patrzy na ten szmaragdowy miecz. <laughs> Szkoda, że nie zemdlał. No, ktoś cię goni, mordeczko. O, spoko. Sprawa będzie wyjaśniona.
No i nagle, kurde, typ mnie wyjaśnił. O, szampana.
A idę na tamtego kolesia. Koleś sobie przyszedł po diamenty.
Diament. Tyle było złoto?
Normalny koleś. I tymczasem ja. No i lepiej spadaj stąd. Zniszczenie to, zniszczenie to, zniszczenie to, zniszczenie to, zniszczenie to, zniszczenie to.
Tu. Chłopie, ja teraz się boję o własne żyćko.
Ej, no w sumie już się skończyły. Szyszek nie ma. Mama już kończy.
Trzeba zmienić tego metaliczność.
Mama już kończy, bo pewnie przegram dosłownie za sekundę. Spadnę. Dosłownie pewnie za sekundę. A w ogóle łóżko już nawet nie wypadło. Chłopie. Typ.
Tararara. Kupię sobie jakiś miecz na pewno. Żelazny, bo to jest pytanie.
No morda! Zwalił mnie rybą.
On nie ma ryby. Dobra, ma.
Nie ma, ma, dobra, ma, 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 ma.
Jestem! Chłopie, jeszcze nie było łóżek, że się zniszczyły. To było coś innego.
No jeszcze nie. Nie wiem, o co ci chodzi.
Chłopie, ja myślałem, że już się łóżka. Bo powiedziałeś to wtedy, kiedy powiedziałeś, boję się własnego życia. Ej, dobra, już nie ma łóżek. Dobra. Ja mam drewniany miecz, w ogóle sobie chodzę normalnie z drewnianym mieczem. Ja się troszkę niepokoję, może sobie kupię sobie ten żelazny mieczor. Tak na razie, za chwilę sobie diamentowy zgarnę. Dasz jednego szmaragda? Uuu.
No, miejscowa, bo typy. Czy ja tu postawiłem pod...
Nie mogą. Patrz, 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 patrz. Tutaj jest dobre miejsce i tutaj obudować wełenko.
No, masz rację.
Nie, tu będzie spadać. Kurde, czy tam obudować szybko, szybko, szybko.
Nie wiem gdzie.
I daj mi proszę jednego. Jednego mi daj. Dobra, dzięki.
Mam dużo. A w skrzynce czeka na mnie jedenaście pewnie. <laughs> Zgadłem w dziesiątkę. No trzynaście, tylko siedem.
Chłopie, mamy szansę na kolejnego szmaragda, jeśli się postaram. Znaczy na kolejny generator szmaragdów. Uwaga, czy to mi da szczęście, widzowie? Jak widzicie, odcinek się mega dobrze rozwija. No nie, no laserowy miecz.
No to daj mi, jak wybrzydzasz. O Jezus, jak ja nienawidzę tej gry, jak wszyscy się sami rozwalają. Jeszcze miałem Lucky Blocka wielkiego przed okiem.
No to jest bezsensowne! To jest nie takie... Chłopie, to były trzy wielkie lucky bloki na sobie. Dobra, i nara. Nara, widzowie, nara.
No dobra.
Nara, widzowie, nara, nara, nara.